Witam wszystkich. To właśnie zrobotyzowane pudełko stało się przeszkodą dla Focusa. Robot mógł zacząć działać umyślnie i kapryśnie już po 5000 km, a po przejechaniu 30 000 km co drugi właściciel małego samochodu zauważył, że coś jest nie tak z PowerShift. Najwyraźniej objawiało się to w korkach, robot zaczął kopać i drgać, gorączkowo wybierać między pierwszym a drugim biegiem, a czasem bez powodu samochód nagle rzucił się do przodu i natychmiast gwałtownie zatrzymał, często tworząc sytuację awaryjną. Co więcej, w zależności od awarii, objawy choroby również były zróżnicowane. Szarpanie w kolejkach samochodowych z reguły oznaczało zużycie pakietu sprzęgła, a nieoczekiwane szarpnięcia i szarpnięcia podczas jazdy były najprawdopodobniej spowodowane awariami lub nieprawidłowym działaniem sterowania skrzynią biegów moduł, tak zwany moduł TCM. Często obie wady zachwycały właścicieli Focusów jednocześnie. Dopiero w 2015 roku przeprowadzono potężną modernizację, która zdaniem twórców praktycznie wyeliminowała robota z jego chorób wrodzonych. Ford Focus z manualną skrzynią biegów również nie obył się bez problemów. Nie, sama manualna skrzynia biegów jest niezawodna, pompowano uszczelniacze półosi, zwłaszcza prawą. Mówią, że podczas montażu na przenośniku zrobotyzowany manipulator zamontował część z przekrzywieniem, co spowodowało pęknięcie uszczelki olejowej. Nic więc dziwnego, że z biegiem czasu zaczął wyciekać olej. Wada fabryczna została wyeliminowana, nie występuje już w samochodach młodszych niż 2013 rok. Jeśli chodzi o silniki, najpopularniejsze są oczywiście silniki o pojemności 1,6 litra i mocy 105 i 125 koni mechanicznych. Podstawowa jednostka o mocy 85 koni mechanicznych jest szczerze mówiąc słaba jak na Focusa. Silniki są ogólnie niezawodne, chociaż istnieją pewne niuanse. W pierwszych samochodach 1,6 litrowe czwórki charakteryzowały się słabym rozruchem i potrójnym nabiegu jałowym. Ford szybko zareagował na problem, okazało się, że w komorze spalania bardzo szybko tworzą się nagary i zaktualizował oprogramowanie silnika. Nowe oprogramowanie dało pozytywny wynik, przynajmniej liczba reklamacji związanych z tą wadą gwałtownie spadła. Wszystkie silniki o pojemności 1,6 litra są wyposażone w napęd paska rozrządu, który należy wymieniać co 120 tysięcy kilometrów. Jednak pasek rozrządu nie zawsze wytrzymuje określony okres, dlatego serwisanci zalecają jego wymianę nieco wcześniej, po przejechaniu od 90 tysięcy do 110 tysięcy kilometrów. W przypadku przekroczenia istnieje duże prawdopodobieństwo odcięcia zębów paska, a wtedy będziesz musiał wydać pieniądze na naprawę lub wymianę głowicy cylindrów. Nawiasem mówiąc, w układzie sterowania rozrządu zaworowego w pierwszych samochodach sprzęgła przesuwnika fazowego uległy awarii z powodu głodu oleju.
Tak rygorystycznej diety nie trzymali się z własnej woli, olej spływał z czujnika rozrządu, który z biegiem czasu tracił swoją szczelność. Inżynierowie firmy dokonali zmian w konstrukcji tego urządzenia, a w samochodach po 2013 roku problem ten został już rozwiązany. Ale 2-litrowe silniki, zarówno olej napędowy, jak i benzyna, okazały się najlepsze. Jednak modyfikacje tych silników, zwłaszcza diesla, są niezwykle rzadkie na rynku wtórnym. A 1,5-litrowy EcoBoost nie sprawił jeszcze żadnych problemów, najwyraźniej z uwagi na to, że pojawił się w gamie jednostek po zmianie stylizacji z 2015 roku. Nie ma specjalnych skarg na zawieszenie, którego konstrukcja została prawie całkowicie odziedziczona z drugiego Focusa. Jeśli samochód nie będzie używany jako zbieracz dziur i wybojów i nie będzie pędził na oślep po torach tramwajowych i po progach zwalniających, podwozie nie będzie wymagało interwencji aż do przebiegu od 80 tysięcy do 100 tysięcy kilometrów. Do tego czasu konieczna będzie wymiana rozpórek stabilizatora i przegubów kulowychowanie przednich wahaczy. Wymiany łożysk podporowych przednich amortyzatorów i amortyzatorów najprawdopodobniej zbiegną się w czasie z przebiegiem 150 tysięcy kilometrów. Kolejną dobrą rzeczą jest to, że oryginalne części wcale nie są drogie, a wysokiej jakości, nieoryginalne, są jeszcze tańsze. Ale jeśli poczujesz pukanie w przedniej części ciała, nie spiesz się z obwinianiem dźwigni lub rozpórek. Prawdopodobnie jest to drążek kierowniczy, który w pierwszych samochodach zaczął hałasować po od 10 tysięcy do 20 tysięcy kilometrów. Urzędnicy uznali sprawę za objętą gwarancją i zazwyczaj urządzenie wymieniano bezpłatnie. Radość właścicieli nie trwała jednak długo, po pewnym czasie nowe listwy znów zaczęły wydawać dziwne dźwięki. Dopiero w samochodach z roku modelowego 2014 mechanizm kierowniczy stał się zauważalnie trwalszy. Są też komentarze na temat ciała. Właściciele narzekają na nierówne szczeliny w partiach nadwozia. Ogólnie rzecz biorąc, dobry blacharz naprawi tę hańbę w ciągu kilku godzin, ale fakt pozostaje faktem. Aby być uczciwym, zauważamy, że późniejsze kopie cierpią z tego powodu w mniejszym stopniu. Powłoka malarska i lakiernicza również nie jest trwała. Nawet delikatne gałęzie krzaków i małe kamienie pozostawiają zauważalne odpryski i rysy na korpusie Focusa. Oczywiście winna jest ekologiczna farba na bazie wody. Choć trzeba oddać hołd, metal pod warstwą farby nie rdzewieje długo. Z godną pozazdroszczenia częstotliwością, zwłaszcza zimą, podgrzewana przednia szyba pęka, a reflektory się pocą. Jednak firma uporała się już z tymi dolegliwościami. Szkło stało się bardziej odporne na zimno, a do reflektorów dostarczanych jest więcej uszczelnionych wtyczek. Ale miłośnicy klasycznych rozwiązań z pewnością docenią taką innowację, jak kaptur otwierany od wewnątrz. Przypomnijmy, że w pierwszych dwóch generacjach bestsellera zamek maski był ukryty pod emblematem Forda i otwierany był kluczykiem w stacyjce.
Podsumowując, możemy powiedzieć, że pomimo swoich wad Ford Focus III jest doskonałą opcją zakupu ze względu na korzystne połączenie ceny i jakości. Aby zminimalizować problemy w przyszłej eksploatacji, radzimy wybrać modyfikację z mechaniką. Bardziej opłaca się kupować samochody po zmianie stylizacji w 2015 roku, nawet jeśli są droższe, będzie z nimi o rząd wielkości mniej problemów. Jeżeli macie lub mieliście taki model, podzielcie się w komentarzach informacją, co i jak się psuje.